A to jest... Boże drogi! Co za czasy, Boże drogi. No, to jest dziewiątka 2706. Tam na tyłku, na dole miał napisane 2706. Wagonik to jest Wrocławia, Galeria WROCLAWIA, PKS PKP Wrocław, Galeria WROCLAWIA, więc to jest przystanek podwójny. Nie chcę mi się patrzeć, jaka to jest blaszka tutaj, ale to jest Wrocław, PKS PKP, tutaj ten duży przystanek. No nie wiem, czy coś będzie widać. W porządku. O, to jest słup 4 słup 429 336, więc tutaj teraz jestem. Pod światło, więc nie widzę, czy coś będzie widać, czy nie, ale to jest nieistotne. Teraz jedzie ósemka na Karłowice, wagonik 2430, a ten drugi 2429. Więc jestem tutaj. Byłem pobity przez polskiego bandytę tutaj, tam na dworcu PKS-u jako turysta międzynarodowy, ok? Więc całkowicie mi to zmieniło dzień i to, co po prostu zamierzałem sobie dzisiaj robić i te sprawy. No więc staram się jakoś dochodzić do siebie, bo nie codziennie albo codziennie, któż to wie, może być pobity turysta zagraniczny na dworcu PKS Wrocław. Właśnie się zastanawiam, jak często może lub nie może być pobity turysta zagraniczny, który siedzi sobie, o, nie wiem, kto tutaj siedzi, ktoś tam siedzi, o, siedząc sobie, tak jak ludzie siedzą, ok? W poczekalni takiej czy innej, ok? No, więc jestem teraz tutaj po południu, trochę świeżego powietrza muszę, no, wziąć. I właśnie chciałem się tutaj dzisiaj po południu zapoznać z ofertą handlową w tej firmie, żeby coś sobie kupić. Wiadomo, kasa jest po to, żeby ją wydawać i te sprawy, ok? Więc tak to jest. Skoro jestem w pobliżu, a zupełnie miałem być, wiadomo, w innym miejscu, to chyba wszyscy wiedzą. No. To teraz złożyłem skargę na fakt pobicia do szefostwa i zarządu Galerii WROCLAWIA, żeby oni wiedzieli, że biją turystów zagranicznych na poczekalni.
Boże drogi, porażka, wy tutaj macie w Bantustanie takim czy innym, że na poczekalni, no, siedząc sobie można wpierdol dostać, ale no kochani, no mówię, kurczę, no takie macie czasy, znaczy macie, my mamy czasy w takim czy innym Bantustanie, dobra, więc tutaj widziałem, że tu na rogu jest mBank, tam na rogu tego budynku jest mBank, bo jakby właśnie szedłem tutaj w tym kierunku, żeby sobie troszeczkę usiąść, odpocząć, to właśnie zobaczyłem, że tam jest mBank, więc pójdę sobie zobaczyć usługi bankowe i tak dalej. Więc to jest tak coś dla Mateusza Morawieckiego, bo podobno, ja nie wiem, czy tak jest, podobno to jest osiemnastka Kozanów Górnicza, osiemnastka Kozanów Górnicza, ok? Osiemnastka Kozanów Górnicza. Tu jest numer boczny 3125. 3125 jest numer boczny MPK Wrocław, ok? Ogarniamy? Dobrze, więc to jest taki off-topic do Mateusza Morawieckiego. Skoro Mateusz Morawiecki jest podobno bankowcem, ja tego nie wiem. To właśnie, słuchaj Mateusz, ja chciałem pójść do mBanku, zapytać się o ofertę handlową, jaką oni mają tu i teraz dla mnie, ok? Tak czy nie? Krótka piłka, Mateusz, bankowiec, tak czy nie? Chciałem tam pójść, ok? Ale w związku z tym, że twoje, Mateusz, twoje państwo polskie od 6 lat chce mnie pojmać i wpierdolić do jebanego psychiatryka we Wrocławiu i równie jebanego aresztu, wcale nie tymczasowego we Wrocławiu, po prostu nie mógłbym korzystać z usług bankowych. Mateusz, ty to chłopie ogarniasz, czy nie? Więc twoje państwo, twoja parszywa zmiana, ona od 6 lat chce mnie pojmać bez kwitów. Mateusz, ogarnij to. Więc nie mógłbym, tu na rogu jest mBank. Mateusz, chłopie, tam jest mBank. Więc po prostu będąc pojmanym na całą, bo na bezterminowy mam, żeby było jasne, na bezterminowy mam, więc po prostu nie mógłbym korzystać jako turysta zagraniczny z oferty mBanku lub jakakolwiek tam oferta byłaby. A coś chyba by się znalazło, więc Mateusz, ogarnij to, ok? Dzięki.